Gwiazda TzG rezygnuje z programu. Poważny wypadek na próbie skończył się dramatem. Gwiazda Tańca z Gwiazdami doznała urazu na treningu. Wypadek okazał się na tyle niefortunny, że zmuszony był do rezygnacji z udziału w show. Nowa edycja TzG. Rozpoczęła się kolejna edycja niezwykle popularnego w Polsce programu Taniec z Gwiazdami, który od lat nieprzerwanie przyciąga tłumy wiernych fanów. W tej unikalnej produkcji znane osobistości, celebryci, aktorzy, muzycy i sportowcy stawiają czoła wyzwaniu nauki tańca pod okiem najlepszych choreografów. Całość rozgrywa się w rytm muzyki, na oczach tysięcy widzów, którzy z zapartym tchem śledzą postępy swoich ulubionych uczestników na parkiecie. Program słynie z emocjonujących momentów, spektakularnych układów tanecznych i rywalizacji, która często przynosi niespodziewane zwroty akcji. To właśnie w Tańcu z Gwiazdami celebryci mają okazję zaprezentować swoją wszechstronność i talent w zupełnie nowej roli – tancerzy. Przygotowania do programu oraz treningi trwają już od kilku tygodni, a tuż po zakończeniu poprzedniej edycji zaczęły krążyć plotki i spekulacje, a fani zastanawiali się, kto weźmie udział w kolejnej odsłonie show. Na szczęście, Polsat jakiś czas temu oficjalnie ujawnił pierwsze nazwiska uczestników, co sprawiło, że oczekiwanie na nową edycję programu stało się jeszcze bardziej ekscytujące. W najnowszej edycji udział biorą Blanka Stajków, Adrianna Borek, Maria Jeleniewska, Maciej Kurzajewski, Magdalena Narożna, Filip Gurłacz, Magda Mołek, Ola Filipek, Cezary Trybański, Michał Barczak i Grażyna Szapołowska. Po pierwszym odcinku już wiadomo, kto może zdobyć kryształową kulę. Nikt nie odpadł, ale w drugim odcinku wydarzyły się naprawdę zaskakujące momenty. Z programem pożegnali się Lenka Klimentowa i Maciej Kurzajewski, a Cezary Trybański z Izabelą Skierską oraz Magda Narożna z Piotrem Musiałkowskim staną w dogrywce. Niestety jedna z gwiazd ogłosiła rezygnację z udziału w dalszych odcinkach show z powodu kontuzji.
Co się stało? Gwiazda TzG opuszcza program przez kontuzję. Michał Kassin musi obecnie zapomnieć o codziennych treningach. W tej edycji show nie partneruje żadnej z uczestniczek rywalizujących o kryształową kulę. W poprzednich edycjach tańczył z Roksaną Węgiel i Anną Marią Sieklucką. Z Roksaną dotarł do finału, natomiast z Anną Marią odpadli znacznie wcześniej. Kassin, wraz z grupą taneczną, odpowiada za tak zwane openingi, czyli występy przed przywitaniem prowadzących i przedstawieniem wszystkich par. Niestety, podczas piątkowej próby doszło do poważnie wyglądającego upadku. Choreograf podzielił się dziś na Instagramie krótkim filmem, na którym porusza się po mieszkaniu o kulach, z założonym stabilizatorem na stopie. Szybko wyjaśnił, co się wydarzyło. Kilka godzin później Michał Kassin skontaktował się, informując, że wyniki przeprowadzonego badania potwierdziły jego najczarniejsze przypuszczenia.